Dzień dobry, witam Was na kanale Ireneusz Pilarz, dżdżownice kalifornijskie i wermikompostowniki i pokazuję Wam mój potworny bałagan. No tak, jedno się buduje, na drugie nie mam czasu, ale jest to też pretekst do tego, żeby Wam powiedzieć, że dżdżownicom taki bałagan właściwie nie przeszkadza. To jest tylko nasz taki wzgląd estetyczny, ale biorę się za porządkowanie i co z tego będzie, wrócimy ponownie. No właśnie, dżdżownicom nie przeszkadza, przeszkadzało mojej żonie, ale w prezencie otrzymałem taką piękną michę, która oczywiście się nada na wszelkie odpady, gdyż jest pęknięta od spodu. Ale dżdżownicom to nie przeszkadza. Zobaczcie, co ja już tutaj zdążyłem zrobić. Może położę tak jakoś kamerkę i pokażę Wam, że używałem tutaj takich najzwyczajniejszych grabi. Po prostu po to, żeby spulchnić tą górną warstwę. Spokojnie możecie używać takich grabi. To nie są grabie. W każdym razie spokojnie na głębokość 20-30 cm możecie wbijać dżdżownicą, raczej nic nie zrobicie. Jeżeli nawet się okaże, że któraś tam trochę będzie poszkodowana, to ona się z tego wyleczy. Co się okazało? Miałem tutaj bardzo dużą ilość właśnie takich kartonów. One w pewien sposób, jak wam kiedyś mówiłem, trzeba zapewnić im wentylację od góry, a one w pewien sposób blokowały tutaj górną warstwę. W związku z powyższym postanowiłem je wszystkie zgarnąć w jedno miejsce, bardzo mocno pokruszyć, między innymi dlatego, żeby dżdżownice mogły między tymi elementami się poruszać. Oprócz dżdżownic jest tutaj bardzo dużo innych robaczków. Dżdżownic jest również bardzo dużo. Myślę, że no jak widzicie, nawet wziąłem z kokonem, proszę. Także jest im tutaj dobrze. Tak jak wspominałem <laughs> na początku, ten bałagan to tylko ludzka sprawa. Natomiast dla nich bałagan to zbyt duża ilość jednorodnych odpadów. Dlatego mój pomysł, ten, na który Was właśnie zaprosiłem, żeby Wam powiedzieć, przeniosę się troszkę dalej, żeby Wam powiedzieć, w jaki sposób urozmaicać im Pamiętacie, była wersja robienia odpadów w taczkach, ale czasami nie ma na to czasu. W związku z powyższym dajemy dużą ilość odpadów i co? I przysypujemy to od góry kompostem. Ja właśnie przed chwileczką przesiałem kompost, także świeży, wilgotny. Takie coś trzeba rozerwać. To wszystko się też przerobi. Ja mam tutaj zgromadzone około 150 litrów kompostu. Nie wiem, czy mi wystarczy, natomiast najważniejsza informacja, którą chcę Wam teraz przekazać. I to właściwie jest cel tego skromnego nagrania, że dżdżownicom łatwiej jest się poruszać po strukturze kompostu niż po strukturze takich odpadów, jak widzieliście, jak tutaj wrzuciłem. To jest dla nich lepsze życie, zdecydowanie. I dlatego w przypadku jakichkolwiek problemów nie bójcie się używać kompostu. Wszystko można przykryć. Może zmienię miejsce kamery. Wszystko można przykryć kompostem. Czyli na wszelkie zmartwienia kompost jest najlepszy. I pozwolić dżdżownicom odbudować sobie całą strukturę. Zobaczcie, ile ja tutaj dałem, 150 litrów. A jak bardzo to podniosłem. Jeszcze mi została jedna. I co? Miało być ładnie. Więc niech ktoś powie, że jest nieładnie. Popatrzcie. Pięknie. Tam nie ruszam tej strefy, bo to już jest pierwsza strefa, w której będę zwabiał dżdżownice i starał się je wyciągać. I wiecie, co jeszcze robimy na sam koniec. Przykrywamy wszystko kartonem, bo dżdżownice lubią po pierwsze ciszę, spokój i co najważniejsze, lubią ciemność. Ciemność jest dla nich warunkiem bytowania. Udało mi się to w miarę jakoś złożyć. Mam tutaj jeszcze, była zaległa folia, więc ja tą folię ze względu na to, żeby się nie plątała, zostawiam. I co? Czy jest ładniej? Czy następnym razem również otrzymam reprymendę od małżonki? Może nie. Muszę sam zobaczyć. A wy napiszcie koniecznie, czy dbacie o porządek na swoich wermikompostownikach. Piszcie, subskrybujcie kanał oczywiście. Do zobaczenia, do usłyszenia. Odpowiem na wszystkie pytania.